Siemano! Jestem ze specjalnym gościem. Z moją najlepszą psiapsi.
No dzień.
Nie było mnie sześć miesięcy. Sześć miesięcy mi nie było. I będziemy mieli dziesięć faktów o nas.
Um,
<laughs> Pierwszy fakt, jak mamy na imię. Ja mam na imię Ewa, ale możecie mówić na, na mnie Ewcik.
I mam na imię Julka i w sumie to nie mam ksywki.
Ile mamy lat? Y, ja mam dwanaście ukończone już, niestety.
A ja mam jedenaście.
Widzicie, kto jest starszy. Trzeci fakt to jest taki, że ja mam kota i psa.
A ja mam psa.
Moim hobby jest y, rysowanie i bardzo bym chciała grać na gitarze.
A moim hobby jest po prostu rysowanie. I bym bardzo chciała ładnie rysować.
Ona, ona w ogóle y, cały czas gapia ode mnie. To nie. Moim ulubionym przedmiotem jest angielski.
No i mój chyba w sumie też, albo też plastyka. Bo jest łatwo.
Wszystko z plastyki jest łatwe. Nie dla każdego chyba. Ja bym chciała się ubierać w stylu cute-core albo nie wiem, goth. Nie wiem, jak to się wymienia. Ale przepraszam, którzy bardzo... Yy...
Ale ty nie powiedziałaś kategorii.
No w jakim stylu chciała? To się wytnie, przepraszam.
No ja to w sumie nie wiem. Znaczy, ja wiem, w co lubię się ubierać, <laughs> ale nie wiem, jak to się nazywa. Więc no, fajnie.
No ona nie zna nas, bo ona taka... Ona jest taka, wiesz, bo ona taka, no... Moim ulubionym owocem jest mango, a warzywem... Nie wiem, w sumie chyba nic.
Moim ulubionym owocem jest, są albo truskawki i jest albo arbuz, a warzywo to ogórek.
O kur... Moim ulubionym horrorem jest Terrifier. Nie, y, Terrifier dwa i Terrifier trzy. Y, Smile. Smile dwa. No Smile jeden też jest, spoko. I y, Cujo. Czy jak to tam, bo to jakim, o takim
Ja w sumie nie oglądam horrorów, ale bo bym się zesrała, ale taki horror niby dla dzieci, no to Koralina.
Tak, dokładnie tak. A moim ulubionym serialem... Y, nie mam w sumie ulubionego. To film, to, se, y, to Matylda.
Ja nie wiem w sumie. Nie odpowiem na to pytanie, bo po prostu nie wiem.
Moją ulubioną porą roku jest zima albo jesień, bo jestem jesienią.
Jesieniarą jestem i no.
Moją ulubioną porą roku jest albo wiosna, albo zima.
Ja mam w sumie takie krótkie, ale też prawie średnie, bo nie do przesady i mam grzywkę i mam ciemno, ciemny blond.
Jestem blondynką i nie jestem głupia. Aha.
Co?
Bo mówią, że blondynki są głupie. Ja jestem blondynką i mam...
Ale nie od początku, od ale zaczyna.
Nie, od początku totalnie. <laughs> Totalnie.
Boże, fail są.
Jestem blondynką i mam włosy średnie.
Ale... Ale, ale jaki masz kolor włosów?
No blondynką!
A. No przecież tego nie powiedziałaś, tak.
Jestem blondynką. Ja mam.
Aha. Dobra, to koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się spodobało, a za niedługo kolejny filmik i sorry, że mnie tak długo nie było.
Elo.
I nie wiem, nie wiem jaki ona ma kanał, bo ona, nie wiem co ona robi.
Ja nie nagrywam. Bo ja mam kanał, ale ja nie nagrywam.
No nie. No właśnie.
Bo mi się nie chce.
No właśnie, nie chce jej się. Ona taka właśnie jest, no.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam i do widzenia. Do widzenia, słodziaki!
Do widzenia.